Wolak
Góralski do Jędrzejczyka, Kownacki, nie ma spalonego w polu karnym kilku zawodników, Kownacki, Rybus, Lewandowski, gol!
przerzuci. Brawo.
Robert Lewandowski, dziewiętnasta minuta spotkania i to jest właśnie kapitan reprezentacji Polski. On strzela jak zaprogramowany.
Piękna akcja.
pięćdziesiąta czwarta bramka w dziewięćdziesiątym piątym meczu, to mówi samo za siebie.
Piękna akcja, wreszcie akcja oskrzydlająca. Widział biegającego Brana, długie podanie, zgranie do Lewandowskiego, idealne po prostu. Proszę.
Góralski, Jędrzejczyk, Kownacki w pole karne.
Tak. Świetnie.
Mocno tutaj doskonałe odegranie Rybusa.
I
Robert Lewandowski wiedział, jak to trzeba zrobić, z jakim spokojem, z jakim luzem.
raz, tam troszeczkę rykoszetu chyba było, ale piękne się złożenie. Akcja naprawdę, proszę, to zgranie piłki, dwa kontakty. Popatrzył, gdzie jest bramkarz. Precyzyjny strzał. Prosta psychologia teraz. Czy na jego lewą rękę, czy na prawą. Strzał, kiedy będzie się przesuwał.
Jest gwizdek. Czekamy na ten rzut wolny. Lewandowski! Czy była bramka? Krychowiak? Nie ma gola.
Nie.
Bartkus! Jeszcze wypuszczona piłka, ale wcześniej gwizdek sędziego Kevina Bloma.
Wcześniej gwizdek. Tak, wracam do myśli. To jest psychologia cały czas. Czy bramkarz będzie się przesuwał na wysokość tam, gdzie stał mur, czy będzie nasz strzelec jednak strzelał bezpośrednio nad murem. Inny wariant wybrał Lewandowski.
trzydziesta trzecia minuta spotkania i bramka!
Bramka.
dwa do zera. Robert Lewandowski po konsultacji
Nie, nie, nie. Na razie V A R.
wskazał na środek Kevin Blom. Cieszą się Polacy. Pokazał, że po konsultacji z systemem V A R pan sędzia musiał dostać informację na ucho.
Czyli sygnał jest na ucho, bo pokazywał, powołał się na V A R.
Tak jest. Tak jest. Pokazał nam to wyraźnie. Proszę zobaczyć. Robert Lewandowski. I to jest bez dyskusji. dwa zero.
Bramka.
Bereszyński. Dostał piłkę od Milika. Bereszyński, blisko niego Śliwka.
Świetnie.
Milik, radzą sobie biało-czerwoni w tłoku. Teodorczyk, Bereszyński i trzy zero.
Offside.
Tym razem patrzymy na sędziego. Trzy do zera. Dawid Kownacki. Tym razem bramka jest uznana. siedemdziesiąta pierwsza minuta i debiutancki gol Kownackiego po asyście Bereszyńskiego.
Wróżyłeś bramkę Kownackiemu i masz. To fajnie. Młody zawodnik, wchodzę na boisko. Będę potrzebny, jestem.
Co się odwlecze, to nie uciecze. Zobaczmy, jak zagrali Polacy tutaj. Teodorczyk do Bereszyńskiego. Kownacki może tylko podziękować.
Świetnie się ustawił.
Tym razem Litwini nie mogą dyskutować z werdyktem sędziego. Trzy do zera. W siedemdziesiątej drugiej minucie Polacy prowadzą na P G E Narodowym.
Ale trzeba powiedzieć, bardzo mądre podanie Bereszyńskiego. Świetnie.
Po prostu nie mógł Kownacki tego nie strzelić, tak bym to określił, co mu nie umniejsza zasług, bo był na pozycji bardzo dobrze ustawiony, wbieg wbiegając.
Jeżeli będzie rzut karny na mundialu, teraz jest mecz z Litwą. Kuba, który pamięta to, co stało się w rzutach karnych w meczu z Portugalią, nie ma w sobie strachu. To jest człowiek i piłkarz niezłomny. I teraz wszyscy życzymy mu, aby trafił. Błaszczykowski z jakim spokojem! cztery zero! Brawo! Jemu się to naprawdę należy, ale on tego nie bierze za darmo. On to wszystko wyszarpuje ciężką pracą, sumienną pracą, sercem, które wkłada w każdy moment swojej piłkarskiej kariery. I aż, aż szkoda, że Kuba ma tyle lat, że nie będziemy cieszyć się jego grą jeszcze przez dekadę.
To jest zawodnik, to jest zawodnik, no znakomity między innymi dlatego, że bramkarz doskonale pamiętał chyba ten karny niestrzelony, bo poszedł we właściwe miejsce, tam gdzie bramkarz mu złapał.
Znakomity rzut karny.
I sto, stoicki spokój Kuby, który zaadresował piłkę na prawy róg bramkarza.
Dwudziesty gol, dziewięćdziesiąty dziewiąty mecz Kuby Błaszczykowskiego. Brawo!